No i jestem, podłoga zrzucona jest. No to z Krzyśkiem wczoraj byliśmy w Golęczewie, to pod Poznaniem jest. Droga prosta jak drut. Podłoga jakoś fajna, niektóre deski takie są pokancerowane, ale znaczy pokancerowane, no sęki są po prostu i tyle. Trzeba będzie dechy przebrać tutaj, na szczęście więcej wziąłem ich, z kilka metrów ładnych, więc myślę, że tragedii nie będzie. Niektóre deski są takie średnie, niektóre lepsze, niektóre gorsze, to się wszystko popatrzy. Więc podłoga będzie w tym stylu, pobielona i tak dalej. Na to lakier mat, także to w ten deseń pójdzie. Co, zrzutka zajęła nam gdzieś, ja myślę, godzinę. Wrzutka, zrzutka, wrzutka tutaj na górę z godzinę. No i co, i później powrót do Sulęcina, busa musiałem oddać i później na godzinę 20 byłem już w Gorzowie. Już mogłem sobie się kąpać, odpoczywać i się cieszyć łupami wszystkimi. <laughs> Także na razie odpoczywam dzisiaj, jutro też myślę, jakiś mecz się obejrzy, coś tego. Dzisiaj byłem z szybami, jak zwykle jakieś cyrki muszą być, ostra jazda była bez trzymanej. Tam u szklarza <clears throat> zmieniałem sobie cenę jak chcą, także warto uważać. Firma Wanda fajna, ale niestety nie z ich winy, ale cena summa summarum jakaś wyższa ma być. Policzyłem, pokalkulowałem wszystkie za i przeciw rozważone są <clears throat> i najprawdopodobniej z tą trochę wyższą ceną wejdziemy w temat. No bo kilka rzeczy takich logistycznych jest po drodze, że nie opłaca się ciągnąć tych szyb gdzieś z Wrocławia czy coś, to za dużo roboty, to już lepiej na miejscu te kilka groszy. Nie takich w sumie groszy, ale wszystko w granicach normy się mieści i tyle. Także mówię, no na razie jest cisza, spokój, na szyby znowu trzeba będzie poczekać, więc remont chaty się znowu odłoży. Ja tutaj troszeczkę odwrócę, tak jak planowałem, tak jak wyszło, to do przewidzenia, że zawsze są jakieś jaja. No i odwrócę tutaj działania i chyba się za podłogę zabiorę. Później obłożę, tutaj zabezpieczę i wtedy będzie można działać dalej tutaj z szybami.
Kiedy przyjdą mi zakańczać łazienkę, więc trochę na odwrót podłogę przykryję, żeby się nie pyliła. No, czeka mnie chyba jeszcze troszeczkę przeróbka tutaj, wyżej trzeba będzie w górę pójść, ale to jeszcze rozważę. W górę w sensie podwyższyć trochę drzwi, wyciąć tutaj w tym miejscu, ale to spokojnie, to bez nerwów. Muszę też sobie popatrzeć co i jak tam wszystko się ma. Żeby trochę wyżej może drzwi były, bo podłoga trochę mi podeszła do góry i trzeba będzie rozrysować tutaj wszystko tak, żeby było wyżej, powycinać, pokombinować. Myślę, że nie będzie wielkiego halo z tym. Trochę przeróbki i drzwi powinny być wyższe jednak mimo wszystko, bo już dwumetrowe drzwi to trochę, trochę nisko. Ale to spokojnie. Także tak to wszystko jest. Ja jeszcze chwilę posiedzę tutaj, pomyślę, co sobie poplanować tutaj w wolnych dniach. Znaczy co poplanować w chacie, ale w wolnych dniach to zrobię. Także chałupa spoko, fajnie, jest chłodno, na dworze jest strasznie ciepło. Wręcz upał. A tutaj izolacja działa, jest naprawdę tak jakby klimatyzacja była, więc jest super. Tak jak powinno być. Zimą ciepło, latem zimno. Nawet nie ma sensu okien otwierać, bo szkoda, kurde, tracić chłodek fajny. Stoję w krótkim rękawku, jest mi tak akurat. No, także to wszystko na tyle i kończymy. I do następnych zadań. Żegnam.